Dzień dobry, mili Państwo, z tej strony Popcorner, czyli Maciej i Ola, Maciola, papiery rozwodowe, yy, nasz kącik związany z kulturą, popkulturą nawet powiedziałabym. I
Uwaga. Uwaga. Pa, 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 corner.
po, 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 po. E, tematem dzisiejszego odcinka, moi drodzy, jest popcorn, ale jest też yy, rzecz, którą możecie zobaczyć na mojej koszulce.
Będzie popcorn.
Ja nie wiem, czy ją tutaj widać. Czy widać ją w kadrze?
Widać pewnie. Widać w kadrze Polski.
Janek?
Ona teraz będą w kadrze Polski te koszulki. Mało kto wie, ale od kiedy mamy nowego selekcjonera, to właśnie te koszulki będą w kadrze Polski.
Byłoby super.
Michał Probierz będzie je... Polacy będą grali w takich koszulkach.
Pro, bierz. No tak.
Probierz, no tak.
E, to jest yy, gula, czyli, czyli obżarstwo, moi drodzy. Obżarstwo, ale dzisiaj nie o grzechach, chociaż może o grzechach też trochę.
Może trochę tak, no. Jednym z siedmiu grzechów o obżarstwie.
Um, tak, tylko chciałam powiedzieć, że nie, może wiesz, w przełożeniu na same grzechy, ale w ogóle po prostu o żarciu.
O żarciu. Dzisiaj będzie o żarciu, bo żarcie jest niesamowicie...
Fajne.
Tak, jest niesamowicie fajne i jest też e, absolutnie wykorzystywane przez i kino, i seriale, i generalnie całą popkulturę. Jedzenie zdominowało nasze życie pod kątem no właściwie wszystkiego. Wszystko, największe kłótnie między nami na przykład są o jedzeniu i to też zrobiliśmy nawet kiedyś o tym odcinek.
Dawno się nie pokłóciliśmy już o jedzenie, tak swoją drogą.
No ale kiedyś, kiedyś były największe kłótnie związane z jedzeniem.
To prawda.
Co zamówić, skąd zamówić, czy gdzieś jechać, czy coś tam, czy coś zrobić i co jemy i tak dalej. Tego było, to, tego było od zajebania.
A jeśli mam coś zrobić, to co?
Tak. Więc tego było mnóstwo i generalnie wszystko się obraca dookoła naszego, yy, całe nasze życie obraca się dookoła jedzenia, tego cyklu wpierdol, wysraj, <laughs> wpierdol, wysraj, tylko że generalnie częściej się jednak wsadza do buzi niż wydala dupskiem. <laughs> Tak, że tak obrazowo mówiąc. A teraz
To jest ta popkultura właśnie, do, o której chcieliśmy wam opowiedzieć.
popkultura. E, słuchajcie, ja chcę zaznaczyć od razu na samym początku, na samym wstępie, że generalnie to jest tak, że jak widzisz na przykład jedzenie w filmie, nie, to jesteś głodna. Jak widzisz, że ktoś je coś albo są jakieś sceny z tym związane.
Ja zawsze jestem głodna.
No to prawda akurat, więc okej, dobra, głupie pytanie.
Ja, ja zawsze mam ochotę, żeby coś zjeść, więc...
Ja ostatnio, jeżeli mówimy o jakichkolwiek filmach, film, który sprawił, że zgłodniałem, to był The Whale, <laughs> naprawdę. I nie żartuję. Jak e, Brendan Fraser e, zamawiał tam pizzę, zawsze dwie pizze sobie zamawiał, nie? Jak on jadł tak w obrzydliwy ten sposób, to było pokazane, że on je, że wszystko jest tłuste, że on... No, specjalnie to było tak pokazane, żeby to tak jakby zniesmaczyć, to ja <laughs> wtedy sobie pomyślałem, że ja bym tak zjadł taką pizzę wtedy.
To nie, wtedy ja nie miałam kompletnie ochoty na jedzenie czegokolwiek, plus to nie moja pizza jakaś jeszcze posmarowana majonezem. To nie, not my vibe.
No nie, to majonezem nie, ale ja sobie, ja sobie wtedy zamówiłem, właśnie wtedy nie zamówiłem sobie, dopiero później zamówiłem sobie telepizzę.
To jest właśnie rzecz, na którą nie mam ochoty nigdy.
I bo ja lubię czasami taką, bo ja sobie lubię właśnie taką czasem telepizzę zamówić, która jest taka no inna, nie? Taka no wiadomo bardziej fast foodowa niż taka pizza neapolitańska i tak dalej. Więc wtedy The Whale mnie tak jakby zainspirowało do tego, mimo że tragiczna historia, mimo że Darren Aronofsky zrobił fantastyczną pracę, mimo że mamy tutaj teatr właściwie jednego aktora, no może tam kilku, ale no Brendan Fraser tutaj...
Zdecydowanie kilku aktorów.
Tak, tak, ale Brendan Fraser jednak bryluje w tym wszystkim swoją niesamowitą postacią, która zresztą jest, jest bardzo niestereotypowa. To jest generalnie, jak myślisz sobie o takim gościu, który wpierdala, po prostu y, robi się z niego wielka kula y, i ciężko mu jest, jego serce nie wytrzymuje i tak dalej, to myślisz sobie, że to jest taki przegryw, ale taki zgorzkniały, taki sarkastyczny, taki wkurwiony na życie, a tu się okazuje, że jest to jednak inna postać, nie zero-jedynkowa. I to jest bardzo fajne w tym. Ale chyba nie o tym dzisiaj, tak szczerze mówiąc, no bo to jednak nie jest film o jedzeniu, to jest raczej film o, o stracie, o godzeniu się z tą stratą lub też niegodzeniu i o tym, jak można sobie życie spierdolić.
I o miłości, tak, i... i
O rodzicielstwie, jak to często jest w filmach Aronofsky'ego.
ale większość filmów, o których dzisiaj będziemy mówili, to nie są filmy, które mówią przecież o jedzeniu. Jedzenie jest tłem, jest jakimś wątkiem, ale nie jest głównym wątkiem w filmach, o których chcieliśmy opowiedzieć, tak.
Nawet, dokum- nawet dokumenty, o których wspomnimy, też nie są... Nawet dokumenty, o których wspomnimy, też nie są y, związane tylko stricte z jedzeniem. Znaczy, one są związane stricte z jedzeniem.
To zależy.
Tak, ale one są związane stricte z jedzeniem, ale chodzi w nich o coś innego. Bo dokumenty, które tutaj mamy, to jest na przykład Chef's Table, które pokazuje pasję ludzi, geniusz ich, ich historię, szaleństwo.
Tak, ale Chef's Table jest o jedzeniu zdecydowanie bardzo.
Jasne, ale niech... No widzisz.
O, tak, tylko że o jedzeniu wyniesionym na wyżyny absolutnej sztuki. E, czyli tak jak, nie wiem, zwykłe jedzenie można by nazwać popkulturą, a to tamto jedzenie jest muzyką klasyczną.
Kino ofowe. Mhm.
Jest po prostu czymś troszeczkę wyżej. To tak jak pójście do opery, a nie do kina.
No tak. Ale wiesz co, takie stricte o jedzeniu to są na przykład kanały Food Insider, gdzie oglądasz sobie top czterdzieści pięć potraw, które musisz zjeść w swoim życiu. To jest stricte o jedzeniu.
Bardzo lubię to oglądać.
To ja też, Tymon też. E, ale mi bardziej chodzi o to, że ten Chef's Table to jest jednak pokazanie geniuszu tych ludzi, którzy stoją za tym jedzeniem.
Geniuszu, szaleństwa, no i właśnie tej pasji, tak, w dużej mierze i innego podejścia absolutnie do produktu, z którego powstaje późniejsze danie, bo to też ma bardzo duże znaczenie, z jakim szacunkiem dużym osoby, które występują w Chef's Table, jak, jak dużym szacunkiem obdarzają jedzenie.
Właśnie tak, no. No my też poszliśmy tym tropem kiedyś i pojechaliśmy do e, knajpy Dario Cecchiniego, Cecchiniego, ja nie pamiętam nigdy, on mówił Cecchini chyba, nie?
Cecchini.
Że, że tak, no w sumie byliśmy tam już cztery razy.
Tak. Bo to jest Toskania i oni inaczej czytają troszeczkę.
Tak, tak.
Yy, I Cecchini powiedział, że można tak mówić, ale, to, ale w Toskanii się mówi Cecchini.
Tak, a w Toskanii Cecchini chyba, no. Albo Cecchini nawet, nie, już nie pamiętam.
No, jakoś inaczej.
W każdym razie byliśmy tam z trzy albo cztery razy i on ma, o nim cały jest odcinek Chef's Table, to jest o,
Chyba w szóstym sezonie, chyba, ale możecie to sprawdzić po prostu.
to jest o gościu, który wychowywał się jako syn rzeźnika i musiał po jego śmierci przejąć ten interes biznes, mimo że był wegetarianinem, to musiał zmienić swoje nawyki w ogóle żywieniowe i tak dalej, znaczy może nie żywieniowe, ale w ogóle obcować z mięsem i tak, chciał weterynarzem i, i musiał no jakby robić trochę inną rzecz, ale dzięki temu wymyślił coś, co się nazywa Solocicia, czyli to jest restauracja, w której podaje się teoretycznie te resztki jedzenia, których, które nie są kupowane przez ludzi.
On chciał weterynarzem zostać. Tak, ponieważ on prowadzi dwie restauracje. Jedna z restauracji to jest restauracja, w której się serwuje steki i te, nazwijmy to, lepsze części krowy, głównie krowy, tam też jest mięso świń, ale raczej bazują na, na wołowinie w tej kuchni.
Bistecca.
I żeby nie wyrzucać reszty zwierzęcia, żeby, żeby oddać jakby cały należyty szacunek temu poświęconemu jednak do zjedzenia zwierzęciu, wymyślił drugą restaurację, która właśnie specjalizuje się w wykorzystywaniu części wo- z wołowiny, takich, na których zwykle kucharze nie pracują.
Tak, ale no dobra, no to jest jedna jakby para kaloszy, nie będziemy tutaj o tym opowiadać, bo to bez sensu. Dalej. Lećmy dalej z tym, co mamy, bo jeszcze jest jeden dokument, który oglądamy i który często gdzieś tam się przewija, to są kuchenne <laughs> rewolucje Magdy Gessler.
Tak, często oglądam.
Nie, oczywiście, że nie. Kuchenne rewolucje oczywiście na czymś innym bazują, ale do tego wątku dojdziemy. Nie chcę tutaj jeszcze tylko zahaczyć o Antoniego Bourdain, którego też oglądamy.
Tak, ale tutaj są dwa dokumenty, jeżeli chodzi o Anthony'ego Bourdain, i w sumie dwa różne.
Tak. Są trzy nawet, są Miejsca Nieznane, jest No Reservation i coś jeszcze.
Ale my oglądamy bez rezerwacji i, i Miejsca nieznane.
My głównie Miejsca Nieznane oglądaliśmy.
Miejsca nieznane są zdecydowanie mniej o kuchni, dużo bardziej o kulturze i to o takiej kulturze, która jest nam bardzo nieznana.
Ale wszystko kręci się dookoła tej kuchni, nie?
Wszystko kręci się dookoła kuchni, ale kuchnia jest jednak tam dosyć sporym tłem.
I to, te, i to też jest właśnie o szaleństwie tych ludzi i tak dalej, o szaleństwie w ogóle samego Bourdaina, który no jest jednak dosyć ciekawą postacią.
Czasami tak. Tak, ale bez rezerwacji jest zdecydowanie mocniej oparte już o, o kuchnię.
Tak, zdecydowanie mocniej. No i właśnie tym trendem, tym tropem w pewnym momencie poszły wszystkie programy telewizyjne, kiedy zaczęły się, kiedy ludzie przestali już się jarać kompletnie kurwa śpiewaniem gwiazd, czy też nie gwiazd, kiedy przestali się jarać tańcem, czy to gwiazd, czy właśnie ludzi z ulicy, to zaczęli się jarać ludzie kuchnią i zaczęły być te programy wszystkie promowane w stylu MasterChef, Chef, Top Chef, MasterChef Junior, Top Chef Junior, Hell's Kitchen, tak, gotujące dzieci, gotujące psy, kurwa, gotujące, kurwa, świnki morskie.
Mhm. Hell's Kitchen.
Więc
Gotujące psy tylko jednej rasy, pamiętajcie. To są psy, które robią wszystko.
tak, gotujące psy, no to akurat program, nie, to są program, to jest program z konfederatami, to jest program gotujące psy.
To są border collie. <laughs> Nie, ja mówię border collie, gotujące psy.
W każdym razie, no oprócz tego jeszcze była ta Magda Gessler i oczywiście my w Pol- znaczy jest nadal, my w Polsce, tak jest.
Jest nadal. To jest jeden z najbardziej popularnych programów związanych z jedzeniem w Polsce. E, oparty gdzieś na programie Gordona Ramsaya.
Jasne, tak, tak, tylko właśnie chodzi o to, że te wszystkie programy to są, to jest wynik tego, co było w Stanach jakiś czas temu i do nas to przyszło troszeczkę później. No, bo generalnie ludzie jarają się tego typu rzeczami, bo jedzenie jest na tyle związane z naszą kulturą zawsze, z czymś miłym, z czymś sympatycznym, z czymś fajnym, z tym, ze spotykaniem się ze znajomymi, wspólne gotowanie, wspólne wyjścia gdzieś i tak dalej, więc my to odbieramy pozytywnie, dlatego jakby popkultura czerpie garściami i wrzuca nam to. I takich tematów kulinarnych, no to jest generalnie sporo, jeżeli chodzi o filmy czy też seriale. Ostatni serial, który obejrzeliśmy, to jest The Bear na przykład.
The Bar.
The Bear.
<laughs>
To jest serial o knajpie w Chicago, która... No, serial polega właściwie na tym, że obserwujemy
Właściwie o barze. To jest, na, na początku jest to bar.
na początku bar takiej kanapkownia, taka
Tak, bar, bar kanapkowy, nie jakichś najwyższych lotów, tak, raczej, raczej tańsze jedzenie niż droższe, szybkie dla jakichś pracowników, którzy tam gdzieś się w pobliżu kręcą.
z wołowiną. Ale taki kultowy, taki wiecie, na zasadzie, wiecie, kebab, na który zawsze idziecie, jest zajebisty, nie? Mimo że buda wygląda obskurnie, nie?
Mhm. Tak.
No i to jest o takim szefie kuchni, który jest też pierdolnięty, ale totalnie jest jakimś psycholem, młodym gościem i który, i który był w najlepszej restauracji na świecie, pracował, a potem musi przyjechać do tej restauracji, ponieważ jego brat nie żyje, który za tą restauracją dowodził i on musi przejąć po nim interes. I nagle z tej takiej pozycji, takiego top szef, nagle spada do pozycji, znaczy nawet nie spada, bo on dalej jest szefem restauracji, tylko jakby z zupełnie innymi ludźmi, w zupełnie innym systemie i inaczej musi pracować, nie?
Tak, i dochodzą do wniosku z w sumie współpracowniczką, która jest mocno zaangażowana, że również chcą tę knajpę popchnąć do tego, żeby zdobyć gwiazdkę.
Tak, gwiazdkę nie ninja, tylko gwiazdkę Michelin, po to, żeby mieć na oponę, bo każda gwiazdka to jest jedna opona, którą oni dostają, dlatego nikt jeszcze nie dostał zestawu czterech opon, bo jest, jest tylko do trzech gwiazdek.
Myślę.
Naprawdę, to o to chodzi, nie? Wtedy oni dostają te najlepsze opony na świecie do samochodów.
Totalnie, totalnie dużo restauracji ma ponad cztery gwiazdki.
Są opony, to są opony, które hamują z trzystu na godzinę do zera w jedną dziesiątą sekundy.
Wyobrażacie sobie to przeciążenie?
Maciek cały czas kłamie i marnuje tutaj nasz czas po prostu cenny na kłamstwa swoje.
<laughs> Przecież pasy by was przecięły. E, więc był ten The Bear e, jako, jako serial taki ostatni, który widzieliśmy i który był związany mocno z jedzeniem, ale ostatnio też w ogóle było sporo jakichś rzeczy okołojedzeniowych, na przykład Menu, które wyszło chyba w styczniu albo w lutym, nie, nie pamiętam teraz dokładnie.
Tak, Menu to był film, który wiedziałam od razu, że spodoba się bardzo Tymonowi, bo z jednej strony no, był jakimś rodzajem thrillera, czymś takim, e, który przez cały czas zaskakuje, e, gdzieś ta fabuła jest cały czas gdzieś zaskoczeniem, a e, wszystko obraca się wokół jedzenia i że to jedzenie gra tam takie główne skrzypce, a Tymon jest bardzo zaangażowany w gotowanie i w ogóle w kulinaria, więc wiedziałam, że mu się bardzo film spodoba i nie myliłam się.
No bo to jest takie, bo to jest takie pomieszanie właśnie czegoś kulinarnego z kurwa Hunger Games albo z jakimś w tym Battle Royale, nie? W pewnym momencie zaczyna się nawet robić.
Mhm.
Jest to thrillerowe, jest tutaj mocno vibe Get Out, jest, jest to dziwne kino. To nie jest moim zdaniem najlepszy film, jaki wyszedł ostatnimi czasy, ale jest też na tyle satysfakcjonujący, że można go spokojnie zobaczyć.
Mhm. On wyszedł mniej więcej w tym samym czasie, jak było w Trójkącie.
Mhm.
I pamiętam, że gdzieś niektórzy ludzie porównywali te filmy.
Porównywali. Wiesz, do czego porównywali też? Do Glass Onion.
I do Glass Onion też, tak.
Tak. Że to było właśnie takie porównywanie, że podobne coś tam mystery, tajemnica.
I ja bym, ja bym tego nie porównywała.
No chyba nie ma sensu.
Nie, tak, nie porównywałabym tego. Zdecydowanie bardziej też podobało mi się w Trójkącie niż Menu. Natomiast Menu było filmem o tyle dla mnie komfortowym, że chętnie zobaczyłam drugi raz z Tymonem. Nie miałam czegoś takiego, że o, nie chce mi się oglądać. To by się nie chciało drugi raz oglądać.
Natomiast główną sceną w Trójkącie jest scena związana z żarciem właśnie.
No i właśnie chciałam powiedzieć, <laughs> że bo, bo to mówiłam o Trójkącie, <laughs> między innymi, że, że jest tutaj piękna scena związana z jedzeniem. Tam również się pojawia menu pełne, przedstawione na kolacji z kapitanem statku podczas sztormu.
Podczas sztormu.
I na tej kolacji serwują bardzo wyszukane dania, głównie z owoców morza i ta kolacja kończy się źle. Kończy się katastrofalnie wręcz.
Kończy się generalnie sraniem, żyganiem i tak dalej, wylaniem się kibli, w ogóle jakąś totalną ani apokalipsą, apokalipsą sraki.
Sraką. Wielką apokalipsą sraczki.
No, dokładnie. I jest to jedna z najlepszych scen żygania y, zbiorowego, jaki widziałem. Druga była Family Guy, a jeszcze jedna była w Team America.
Family Guy. A, myślałam, że powiesz, że w tym...
W What We Do in the Shadows jeszcze była zajebista scena żygania.
Yy, nie. Tak, w What We Do in the Shadows była wspaniała scena żygania. To jedna z moich ulubionych też.
Ale myślałam, że powiesz o Monty Pythonie jeszcze.
A, no jeszcze dobra, Monty Python też oczywiście była scena, tak.
Jedna z pierwszych kultowych scen rzygania.
I jeszcze było Goonies, Goonies też przypomnę, zresztą Monty Python właśnie to też e, bardzo dużo rzeczy działo się w restauracji w Monty Python, na przykład e, z brudny widelec, nie?
Tak. Z brudnym widelcem. Akcja.
<laughs> Nie, znaczy brudno, brudny widelec i dobrze, że nie powiedziałem, że łyżka też jest brudna, nie? <laughs> Więc e, generalnie czerpanie z jedzenia jest mocno zakorzenione w kulturę. Zresztą chociażby nawet taki film jak Milczenie owiec, gdzie to jedzenie, to co pamiętasz z tego, to wątróbka i Chianti.
No, cały wątek Hannibala Lectera, który jest rozkochany mocno w takiej kuchni wysokiej właśnie, w, w tej, jakby można było powiedzieć, w tej muzyce klasycznej i w tej właśnie wyższej kuchni.
Tak.
On mógłby w Chef's Table występować.
O, zdecydowanie.
Zresztą bardzo wiele z Chef's Table wspólnego miał serial Hannibal. Niezbyt dobry był to niestety serial, ale sceny związane z gotowaniem, które dotyczyły jedzenia, były bardzo pięknie zrealizowane.
Mhm.
One były mocno podobne do, do obrazków, które w Chef's Table się pojawiały. I to była dla mnie właściwie jedyna przyjemność z oglądania tego serialu. To i Mads Mikkelsen po prostu, który jest wspaniałym aktorem, chociaż tam również nie pasował mi do, do roli.
No wiadomo.
No.
Jeżeli już mówimy o takim przekraczaniu granic przez Hannibala, załóżmy, no to był też taki film Jedna ręka nie klaszcze, gdzie to czeski film, gdzie mm, Jiří Vanek, tak, jedli, była restauracja po prostu takiego gościa, który, to było chyba albo Dawida Ondrzyczka, albo tego drugiego, nie pamiętam już w tej chwili.
Oni jedli zagrożone gatunki.
To było właśnie o szefie kuchni, menadżerze restauracji, który nielegalne, nielegalnie zagrożone gatunki zwierząt serwował tylko dla swoich gości.
Mhm.
I ja nie pamiętam, tak, nie pamiętam, czy tam doszło, nie, nie pamiętam, czy tam doszło do zjedzenia człowieka, nie, nie pamiętam, o co tam chodziło do końca, ale on potem udawał Hitlera w pewnym momencie, znaczy nawet nie udawał, tylko po prostu zachowywał się.
Na specjalne okazje, na specjalne kolacje.
No idealny byłby ten aktor jako Hitler. Było też w Pachnidle zjedzenie,
Mhm.
pożarcie, takie spargamos ze starożytnej Grecji.
E... Tak, plus y, cała kwestia zapachu, który przyciągał go jako mordercę, też była związana z jedzeniem, bo chodziło o zapach brzoskwini.
No tak. Tak.
Że te konkretne dziewczyny o tym konkretnym kolorze włosów miały ten konkretny zapach i to była ta rzecz, która go przyciągała.
Był taki film, i teraz ja nie pamiętam, wam nie powiem dokładnie, jak on się nazywał, ale to było coś tam Kucharz, szef i jego kochanka, coś takiego się nazywało to.
Ja cały czas chcę krzyczeć ratatouille!
Tim Roth chyba tam grał, ale nie jestem pewien, czy, czy to było to. Było Jedz, módl i kochaj się.
I kochaj. Bez się.
I kochaj, tak, Jedz, módl i kochaj. I jeszcze no było właśnie Ratatouille, nie? Które było...
Jedz, módl, i kochaj. I w ogóle nie znoszę tego filmu strasznie.
Okej. Okay. Jon Favreau też zagrał główną rolę w, w takim filmie, w którym gra szefa kuchni. I to było też takie opowiadające mocno o kuchni, bo właśnie wracając do tego The Bear, to też nie jest tak, że to po prostu jest tam o kuchni, tylko to jest bardzo akuratne, jeżeli chodzi o pracę w kuchni.
Mhm.
Pierwszy odcinek jest taką montażówką takiego kurwa chodzącego chaosu, który właśnie występuje w kuchni i bardzo się spodobał ludziom, którzy naprawdę pracowali w gastro.
Mhm.
Mówili, że to jest dokładnie to, jak oni się czują, kiedy muszą serwować żarcie, że to jest ciągły stres, to jest ciągła komunikacja lub jej brak i, i, i ciągłe zdenerwowanie, nie? Więc no jest tego sporo, były delikatesy, było wielkie żarcie o gościach, którzy postanowili zajeść się na śmierć, nie?
Mhm.
Że zrobić taką sobie imprezę. Motyw jedzenia jest, był i zawsze będzie obecny w, i w popkulturze, i w tym wszystkim, czym się otaczamy.
Bo jedzenie jest czymś wysoce komfortowym. Już nie mówię o tym, że jest jedną z, jednym z, jedną z podstaw przetrwania w ogóle. To jest czymś niesamowicie komfortowym. Od dziecka jesteśmy uczeni, że to się kojarzy nam z ciepłem, z, z miłością. Jeżeli ktoś dla nas coś gotuje, znaczy, że nas kocha albo darzy nas właśnie jak, jakimś takim ciepłym, dobrym uczuciem. No to ma same takie raczej przyjemne konotacje. Chyba że jest to Hannibal Lecter.
Dlatego, no chyba, że to jest Hannibal Lecter, dlatego my z Tymonem robiliśmy na jego kanale Tymonster taki cykl, który się nazywał Wiemy, gdzie właśnie braliśmy to jedzenie z tej popkultury i staraliśmy się odtworzyć je, albo coś zrobić inspirowanego danym jakimś filmem, albo danym serialem, albo daną grą, czy komiksem, czy czymkolwiek, nie?
Mhm.
Więc to możecie sobie zobaczyć na kanale Tymona.
Tak, raz, że to, to było fajne pod kątem y, inspiracji, to jeszcze y, fajne z punktu mojego widzenia jako y, członka rodziny, który sobie to obserwował z boku, bo chłopaki, kiedy zaczynali ten cykl, nie potrafili kompletnie gotować, ani jeden, ani drugi. Um, I właściwie o kuchni nie mieli właściwie żadnego pojęcia tak na dobrą sprawę. I uczyli się obaj gotowania sami, współpracując razem, co też jest fajne, kiedy ojciec z synem y, po prostu pracują y, w kuchni nad stworzeniem czegoś wspólnego do jedzenia.
Dla nas najważniejsze było to, że się nawpierdalaliśmy i to było dobre. I to było dla nas dobre. I to był nasz jedyny cel, tak na dobrą sprawę. Jebać tam popularyzowanie jakichś ciekawostek i tak dalej, czy żebyście się dowiedzieli czegoś edukacyjnego.
Czy miłości
Chodziło o to, żebyśmy się nawpierdalali. <laughs> I, i teraz tak, wasze zadanie jest, w komentarzu napiszcie, jaka potrawa, albo co konkretnie z jakiegoś filmu, albo serialu, albo z czegoś przychodzi wam do głowy, co jest dla was takie pierwsze, o czym myślicie, albo co zawsze jak oglądacie, to sobie myślicie, ale bym to kurwa zjadł, ale bym go zjadł.
przychodzi wam do głowy teraz?
E, Ja na przykład tam miałem z pizzą z Żółwi Ninja, nie?
Mhm.
Jak ja widziałem, jak oni tak robią, ciach, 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 na cztery kawałki, bierze tę pizzę, ten ser i je, a potem kurwa, a potem je te, jem tę pizzę w dziewięćdziesiątym gdzieś trzecim roku, kurwa, pierwsza pizza, jaką jesz, jakaś mrożona, jakie gówno, nie?
Wszyscy chcieli z Żółwi Ninja pizzę.
To w ogóle nie jest to, nie?
To była pizza, pizza ryga.
Przecież to jest zapiekanka, tak smakuje, nie?
Pizza ryga z pieczarkami i z majonezem. Słuchajcie, kochałam, kiedy byłam dzieckiem.
Tak, ale spodziewałeś się czegoś innego, nie?
No wiem, no to była zapiekanka zdecydowanie.
Napiszcie w komentarzu, co, jak było u was. I dziękujemy wam za ten popkorner. Papierki we wtorek o godzinie piętnastej. Papierki we wtorek o godzinie szesnastej. Papiery rozwodowe w piątek o godzinie piętnastej. A o dziewiętnastej popkorner. Zapisujcie to sobie w kurwa notatnikach, nie?
Do zobaczenia, pa.
Yo.